Tak sobie po swojemu będę robił po dwa, już nagrywanie włączyłeś.
Potrzebuję bitów tej muzyki jak lekarstwo. Gdy to rzucam do zeszytu, dreszcze idą mi po karku. Ucieczka od nałogów, potraktuję to jak skrajność. Muza trzyma mnie przy życiu i pozwala się ogarnąć. Potrzebuję bitów tej muzyki jak lekarstwo. Gdy to rzucam do zeszytu, dreszcze idą mi po karku. Ucieczka od nałogów, potraktuję to jak skrajność. Muza trzyma mnie przy życiu i pozwala się ogarnąć. Daj tego więcej, daj tego częściej, słuchaj tych wokali. Muza na mieście robi się gęściej od dobrych ziomali. Pytali, czemu cisza była, odpowiem panienko. To nie oni poszli w przód, to my stanęliśmy w miejscu. Boom, znów jestem, z logiem RDZ-ki. Witam cię solową płytą, to ma kopać jak tabletki. Możesz rzucić to do bletki lub zapodać w innej formie. Uważaj, to ma kopa, jedna dawka cię już porwie. Boom, jest jebnięcie, jedno cięcie, pierwsza płyta, gruba ekipa na klipach, pochłonęła nas muzyka. Chcę tu tylko cię powitać, zobacz dalej, co jest grane. Tylko poważne tematy pod uwagę są tu brane. Boom, co za wejście, rap powraca na osiedle. Jeszcze wyniosę go w górę, życie traktuję jak lekcję. Zapodaj to w aucie, słuchaj z podkręconym basem. Zapraszam cię na trasę, na bitach zostawię klasę.
Siemanko, siemanko. Zapraszam na album wszystkich ludzi z problemami, z nałogami, z całym innym gównem. To terapia, sprawdź to chłopaku, sprawdź to dziewczyno.
Potrzebuję bitów tej muzyki jak lekarstwo. Gdy to rzucam do zeszytu, dreszcze idą mi po karku. Ucieczka od nałogów, potraktuję to jak skrajność. Muza trzyma mnie przy życiu i pozwala się ogarnąć. Potrzebuję bitów tej muzyki jak lekarstwo. Gdy to rzucam do zeszytu, dreszcze idą mi po karku. Ucieczka od nałogów, potraktuję to jak skrajność. Muza trzyma mnie przy życiu i pozwala się ogarnąć. Terapia to lek, terapia to przejście ze stanów lękowych w bezpieczne miejsce. Słuchaj tego wszędzie i niech ci pomaga. A zacznij, jak już wiesz, że masz w głowie bałagan. Boom, uwaga, Paka znowu to nagrywa. Wszystkie śmieci wokół mnie już odciąłem od koryta. Teraz płyta, trening, siłka, uderza każda linijka. Nie bywam na imprezach, gdzie pod koniec ginie zwika. Boom, co za płyta, niech cię budzi do działania. Sztuka rymowania od wielkopolskiego chama. Serce włożone w nagrania od początku aż do końca. Każdy dzień to nadal walka, ale wygrana jest słodka. On the wave produkcja, łaków nadejdzie destrukcja. Głos podziemi, husky tenor, rymowana rewolucja. Zapraszam na album bez ziewania, z pełną mocą to terapia stylu Paka, RDZK, elo, pozdro.
Potrzebuję bitów tej muzyki jak lekarstwo. Gdy to rzucam do zeszytu, dreszcze idą mi po karku. Ucieczka od nałogów, potraktuję to jak skrajność. Muza trzyma mnie przy życiu i pozwala się ogarnąć. Potrzebuję bitów tej muzyki jak lekarstwo. Gdy to rzucam do zeszytu, dreszcze idą mi po karku. Ucieczka od nałogów, potraktuję to jak skrajność. Muza trzyma mnie przy życiu i pozwala się ogarnąć.